Halo?
Jesteś już gwiazdą Broadwayu?
Ken, konkurencja jest spora.
Ale Barbie jest tylko jedna.
Zabawne, że o tym mówisz. Mam nową znajomą. Nie zgadniesz, jak się nazywa.
Jestem Barbie. Roberts. Nazywamy się tak samo?
Nazywamy się tak samo?
Dwie Barbie w świetle reflektorów.
Nie zawsze chodzi o wygraną.
O to, żeby wydobyć z siebie najlepsze cechy.
W niezwykłym nowojorskim musicalu.
Nowy Jorku, już cię pokochałam!
Lepiej już wstawaj.
U nas w Kalifornii jest teraz trzecia rano.
Poznają siebie i podążają za marzeniami.
Nigdy nie wiadomo, może na Broadwayu zyskamy sławę.
Podczas największej przygody ich życia.
Komu przypadnie solówka w świetle reflektorów? Prosto z Times Square!
Nie powinnam w ciebie wątpić.
Dziś przyjaźni wygrać! Zabłyśniesz!
Nie, my zabłyśniemy.
Barbie, Wielkie Miasto, Wielkie Marzenia. Już wkrótce.